Czy kiedykolwiek miałeś wrażenie, że życie sprzysięga się przeciwko tobie, rzucając ci kłody pod nogi i sprawiając, że wątpisz w swoje marzenia? Wyobraź sobie, że budzisz się każdego ranka z całkowitą pewnością. Bez względu na to, co się dziś wydarzy. Każde wydarzenie jest zaprojektowane tak, aby przybliżyć cię do realizacji twoich marzeń. Napoleon Hill uczy nas, że takie podejście nie jest luksusem, lecz koniecznością, by osiągnąć sukces. Pomyśl o Thomasie Edisonie, który podjął się tysięcy nieudanych prób, zanim wynalazł żarówkę. Według Hilla Edison nie uważał tych prób za porażki, lecz za konieczne kroki na swojej drodze. Każdego ranka poświęć 5 minut na wizualizację swojego dnia tak, jakby wszystko sprzyjało twojemu sukcesowi. Wyobraź sobie, że z łatwością rozwiązujesz problemy, nawiązujesz kontakt z kluczowymi osobami i robisz postępy w dążeniu do swoich celów. Poczuj pewność siebie. Zwróć uwagę na szczegóły, przeżyj ten scenariusz w swojej głowie. Powiedz: wszechświat prowadzi mnie ku mojemu przeznaczeniu. Hill uważa, że praktyka ta dostosowuje energię do aspiracji, przygotowując umysł na sukces. Ale wizualizacja to dopiero początek. Napoleon Hill mawiał, że należy działać z przekonaniem, że wszystko sprzyja naszemu dobru. Oznacza to działanie z zamiarem, wypowiadanie się z autorytetem i podejmowanie decyzji, tak jakby wynik był przesądzony. Na przykład, jeśli chcesz kierować projektem, nie czekaj na okazję. Postępuj teraz jak przywódca, którym będziesz. Napisz propozycję, znajdź sojuszników, studiuj strategię. Hill zauważył, że ludzie tacy jak Henry Ford nie czekali na pozwolenie, aby działać. Uczynili to, mając pewność, że sukces jest tylko kwestią czasu. Każdego ranka zapisz 3 działania, które odzwierciedlają to przekonanie. Na przykład skontaktowanie się z klientem, nabycie nowej umiejętności lub zaplanowanie kroku w kierunku osiągnięcia swojego celu. Powiedz: moje działania odzwierciedlają moją pewność. Napoleon Hill wierzył, że odważne decyzje zmieniają rzeczywistość. Napoleon Hill uważał, że wiara stosowana jest siłą napędową sukcesu. Wiara to nie tylko nadzieja, jest to przekonanie tak głębokie, że kształtuje twoje myśli i czyny. Hill uczy nas, że gdy wierzymy, że wszechświat jest po naszej stronie, nasz umysł poszukuje dowodów potwierdzających tę wiarę. Badanie Uniwersytetu Harvarda z 2019 roku wykazało, że osoby silnie wierzące w swoje cele mają o 34% większą szansę na wytrwałość w obliczu wyzwań. Pomyślmy o Andrew Carnegie, który według Hilla uważał, że każdy kryzys jest ukrytą szansą. Każdego ranka napisz afirmację, która wzmocni twoją wiarę, na przykład „Wszystko, z czym się mierzę, mnie wzmacnia” lub „Wszechświat otwiera przede mną drogi”.
Przeczytaj to na głos i z emocjami. Powiedz: moja wiara przenosi góry. Hill uważał, że taka praktyka zamienia wątpliwości w determinację. Aby wzmocnić swoją wiarę, Napoleon Hill zaleca otaczanie się inspiracją. Każdego ranka przeczytaj historię kogoś, kto pokonał przeszkody, jak Oprah Winfrey, która wyszła z biedy i zbudowała imperium medialne. Hill nauczał, że takie historie podsycają wiarę w możliwości, jakie daje rzeczywistość. Poświęć 10 minut dziennie na tę praktykę, czy to za pośrednictwem książek, podcastów czy filmów wideo. Napisz, czego się nauczyłeś i jak zastosujesz tę lekcję dzisiaj. Powiedz, inspiracja wzmacnia moją wiarę. Napoleon Hill uważał, że ten nawyk pozwala nam skupić się na naszej wizji, nawet w trudne dni. Autosugestia jest kluczowym filarem filozofii Napoleona Hilla. Twoja podświadomość przyjmuje za prawdę to, co jej powtarzasz z emocjami. Hill uczy nas, że jeśli postępujemy tak, jakby wszystko szło na naszą korzyść, programujemy swój umysł tak, aby widział okazję tam, gdzie inni widzą problemy. Na przykład zamiast mówić, to jest za trudne, powiedz, to wyzwanie przygotowuje mnie do sukcesu. Każdego ranka zapisz 5 afirmacji, które odzwierciedlają twoją pewność, na przykład łatwo przyciągam rozwiązania lub każdy krok przybliża mnie do celu. Przeczytaj je z przekonaniem i poczuj dreszcz triumfu. Badanie przeprowadzone w 2020 roku na Uniwersytecie Stanforda wykazało, że pozytywna autosugestia zwiększa pewność siebie o 28%. Powiedz, moja podświadomość tworzy moją rzeczywistość. Hill uważa, że praktyka ta przekształca wewnętrzny dialog w siłę napędową sukcesu. Aby zmaksymalizować skuteczność autosugestii, Napoleon Hill radzi chronić umysł przed negatywnością. Każdego ranka znajdź źródło wątpliwości, na przykład niepokojące wiadomości lub pesymistyczne rozmowy, i zastąp je czymś budującym, na przykład książką o rozwoju osobistym lub motywującą przemową. Hill nauczał, że umysł jest ogrodem, w którym należy pielęgnować wyłącznie pozytywne myśli. Powiedz, chronię swój umysł, ponieważ jest moim największym dobrem. Napoleon Hill uważał, że czyste środowisko umysłowe zwiększa zdolność do osiągania niezwykłych rezultatów. Jeśli ta wiadomość cię inspiruje, jeśli czujesz, że mądrość Napoleona Hilla rozpala twoje zaufanie do wszechświata, nie pozwól, aby ta myśl zgasła. Kliknij przycisk subskrybuj już teraz, to nic nie kosztuje i nie masz wymówek. Napoleon Hill mówił także o stanowczym podejmowaniu decyzji, zasadzie, która przekształca marzenia w rzeczywistość. Hill uczy nas, że niezdecydowanie jest największym złodziejem możliwości. Rozważmy przypadek Rosie Parks, która, zgodnie z zasadami Hilla, stanowczo postanowiła nie oddawać swojego miejsca, dając początek historycznemu ruchowi.
Każdego ranka zapisz sobie jasną decyzję, którą podejmiesz dziś. Na przykład: dziś przedstawię swój projekt z pewnością siebie lub dziś powiem nie rozproszeniom. Napisz: postanowiłem działać z pewnością. Hill wierzył, że stanowcza decyzja łączy twoją energię ze wszechświatem, otwierając nieoczekiwane ścieżki. Napoleon Hill zaleca, aby w celu wzmocnienia swoich decyzji dokonać przeglądu swoich zobowiązań. Każdego ranka oceń swoją ostatnią decyzję. Czy jest zgodna z twoim celem? Na przykład, jeśli zdecydowałeś się oszczędzać na jakiś projekt, sprawdź, czy twoje wydatki odzwierciedlają ten priorytet. Jeśli to konieczne, wpisz korektę, na przykład dziś odłożę 10% swojego dochodu. Prowadź dziennik decyzji i co tydzień sprawdzaj swoje postępy. Powiedz, moje decyzje kształtują mój los. Hill uważa, że praktyka ta wzmacnia jasność umysłu i zaangażowanie. Wyobraźnia twórcza to koncepcja, którą Napoleon Hill uważał za warsztat umysłu. Twoja wyobraźnia to nie tylko fantazja, to narzędzie do budowania swojej przyszłości. Hill uczy nas, że wizualizując swoje cele wraz ze szczegółami i emocjami, programujemy swoją podświadomość, aby przekształciła je w rzeczywistość. Pomyśl o Walcie Disneyu, który wyobrażał sobie Disneyland jako magiczne miejsce jeszcze zanim powstał. Każdego roku poświęć 10 minut na wizualizację konkretnego celu, na przykład poprowadzenia zespołu lub podróżowania po świecie. Wyobraź sobie dźwięki, zapachy i emocje. Napisz zdanie oddające tę wizję, na przykład skutecznie realizuję swoją pasję. Powiedz, badanie przeprowadzone w 2021 roku na Uniwersytecie Yale wykazało, że kreatywna wizualizacja zwiększa motywację o 23%. Powiedz, moja wyobraźnia kreuje moją przyszłość. Hill uważał, że praktyka ta przyspiesza realizację marzeń. Aby pobudzić wyobraźnię, Napoleon Hill radzi karmić ją nowymi pomysłami. Codziennie oglądaj treści poszerzające twoją wiedzę, na przykład filmy dokumentalne o innowatorach lub książki o strategiach. Zapisz pomysł, który zastosujesz dziś, na przykład wykorzystam technikę marketingową, której się nauczyłem. Hill nauczał, że pomysły są nasionami sukcesu. Powiedz, karmię swój umysł wielkością. Napoleon Hill uważał, że dzięki temu stajesz się twórcą możliwości. Wytrwałość jest kluczowym filarem filozofii Napoleona Hilla. Hill uczy nas, że sukces nie przychodzi bez stałego wysiłku.
Większość ludzi poddaje się przy pierwszej przeszkodzie, ale wielcy wytrwają, bo wierzą, że każdy krok się liczy. Pomyśl o J.K. Rowling, która zgodnie z zasadami Hilla spotkała się z wieloma odrzuceniami, zanim opublikowała Harry'ego Pottera. Każdego ranka zapisz sobie zobowiązanie do wytrwałości, na przykład dzisiaj będę pracować nad swoim projektem, nawet jeśli będzie to tylko mały krok naprzód. Powiedz, moja wytrwałość pokonuje każdą przeszkodę. Badanie przeprowadzone w 2018 roku na Uniwersytecie w Chicago wykazało, że wytrwałość zwiększa prawdopodobieństwo osiągnięcia sukcesu o 30%. Hill wierzył, że wytrwałość przemienia marzenia w osiągnięcia. Aby zachować wytrwałość, Napoleon Hill zaleca świętowanie małych kroków naprzód. Każdego ranka zapisz ostatnie osiągnięcie, na przykład ukończenie trudnego zadania lub oparcie się pokusie. Hill nauczał, że dostrzeganie tych postępów wzmacnia motywację. Powiedz, mój postęp mnie napędza. Napoleon Hill uważał, że taka praktyka pozwala skupić się na postępie, a nie na wyzwaniach. Sojusz wybitnych umysłów to koncepcja, którą Napoleon Hill uważał za przełomową. Hill uczy nas, że otaczanie się ludźmi, którzy podzielają naszą wizję, wzmacnia nasz sukces. Rozważmy sojusz Andrew Carnegie'ego z Henrym Fordem, który przyczynił się do dalszych osiągnięć tegoż. Każdego ranka zapisz sobie osobę, z którą nawiążesz kontakt, aby osiągnąć swój cel, na przykład mentora lub współpracownika. Napisz wiadomość, którą wyślesz. Cześć, zainspirowała mnie twoja praca, czy moglibyśmy omówić pomysły? Powiedz, moje sojusze mnie podnoszą na duchu. Hill uważał, że takie powiązania tworzą efekt mnożnikowy. Aby zoptymalizować sojusze, Napoleon Hill sugeruje poszukiwanie środowisk wzrostu. Każdego tygodnia bierz udział w zajęciach grupowych lub wydarzeniu, które cię inspiruje, na przykład w warsztatach lub klubie przedsiębiorczości. Hill nauczał, że takie otoczenie wzmacnia wizję. Badanie przeprowadzone w 2020 roku na Uniwersytecie Oksfordzkim wykazało, że sieci wsparcia zwiększają odporność o 19%. Powiedz, otaczam się błyskotliwymi umysłami. Napoleon Hill uważał, że te połączenia przyspieszają twoją ścieżkę. Twoje transformacyjne działanie stanowi sedno filozofii Napoleona Hilla. Marzenia i myślenie nie wystarczą. Musisz działać celowo. Hill uczy nas, że każde działanie podejmowane z pewnością działa na naszą korzyść. Przyjrzyjmy się przykładowi Elona Muska, który zgodnie z zasadami Hilla wprowadził Teslę na rynek, podejmując śmiałe kroki, zanim stało się to opłacalne.
Każdego ranka określ konkretne działanie. Dzisiaj skończę rozdział mojej książki lub skontaktuję się z inwestorem. Napisz: dziś zrobię to z pewnością siebie. Powiedz: moje działania tworzą moją rzeczywistość. Hill uważał, że działanie stanowi pomost między marzeniem a rzeczywistością. Aby akcja była ciągła, Napoleon Hill zaleca mierzenie postępów. Każdego ranka przejrzyj swoje postępy z poprzedniego dnia. Co zrobiłeś dobrze? Co możesz ulepszyć? Prowadź dziennik działań i przeglądaj go co miesiąc. Hill uważał, że konsekwencja w działaniu zapewnia spójność. Powiedz: wyznaczam sobie drogę postępu. Napoleon Hill uważał, że dzięki temu praktykowaniu można skupić się na sukcesie. Ochrona środowiska psychicznego to zasada, którą Napoleon Hill wysoko cenił. Twój umysł jest żyzną glebą i Hill uczy nas, że musisz chronić go przed negatywnością, aby utrzymać wysokie wibracje. Każdego ranka zapisz sobie jedno źródło toksyczności, którego będziesz unikać, na przykład negatywne treści w mediach społecznościowych, i zastąp je czymś pozytywnym, na przykład inspirującym podcastem. Powiedz: chronię swój umysł, aby świecił. Badanie przeprowadzone w 2022 roku na Uniwersytecie Kalifornijskim wykazało, że ograniczenie negatywności poprawia samopoczucie o 26%. Hill uważał, że czyste środowisko umysłowe wzmacnia wiarę. Aby wzmocnić swoje środowisko psychiczne, Napoleon Hill proponuje stworzenie rytuałów oczyszczających. Każdego ranka poświęć 5 minut na medytację, pisanie lub głębokie oddychanie, aby uwolnić się od wątpliwości. Napisz zdanie, które cię utwierdzi. Wybieram myśli o mocy. Powiedz: mój umysł jest moją siłą. Hill uważał, że rytuały te utrzymują energię na poziomie sprzyjającym sukcesowi. Na zakończenie zapamiętajcie to sobie. Napoleon Hill dał nam system życia, który pozwala nam żyć tak, jakby wszechświat był po naszej stronie. Wszystko zaczyna się od wiary, działania, wytrwałości i otoczenia, które nas chroni. Wielcy, których studiował Hill, nie czekali na znaki, stworzyli swoje przeznaczenie. Podejmij to wyzwanie. Jutro wyobraź sobie swój triumf. Działaj odważnie, chroń swój umysł. Jak powiedział Hill, twoja wiara kształtuje twój świat. Żyj tak, jakby wszystko szło po twojej myśli, a tak będzie. Dziękuję za obejrzenie filmu do końca. Zasubskrybuj, aby otrzymywać więcej potężnych przesłań i komentuj. Zaufanie. Jeśli zdecydowałeś się żyć z pewnością, że wszystko działa na twoją korzyść.